No to co? Zaczynamy nasze Hot News and Cool Recipes? Gdzie są moje składniki? Nic nie mogę znaleźć. O, tutaj. Dobra, zaczynamy. Naciśnij ten czerwony guzik.
Everybody knows the deal is rotten. Old Black Joe still picking cotton.
Hot News and Cool Recipes, czyli gorące wiadomości i fajne przepisy. Jak się dowiadujemy, Grzegorz Lato zrezygnował z kandydatury na prezesa PZPN. Może nie tyle zrezygnował, co został wykopany. Może to początek wiosny dla polskiej piłki nożnej. Z tej okazji proponuję Państwu przepis na frytki z kanadyjskim akcentem. Jednym z najpopularniejszych dań w wschodniej Kanadzie są tak zwane poutine, czyli zapiekane frytki z sosem i serem. Do naszego przepisu potrzebujemy 6 ugotowanych ziemniaków, jest to przepis na dwie osoby, które kroimy na plasterki. Plasterki ziemniaków układamy na brytwance i grillujemy w piekarniku przez około 30 minut. Po wyciągnięciu z piekarnika przenosimy frytki do małego naczynia, obsypujemy spleśniałym serkiem i wkładamy z powrotem do piekarnika na 2-3 minuty, do czasu jak się nasz ser stopi. Wspaniały dodatek na lato, zimę oraz wiosnę.